No witam. Wreszcie, wreszcie coś ruszyło z moim projektem szklarni. Chociaż woda w środku przeszkadzała, ale już nie było innego wyboru. Ławy zalane ze zbrojeniem, słupy powstawiane, trzy metry. Przeszło trzy metry będą miały. Musiałem je wstawić, bo teraz będę, no rzeczy tak jak będą, oszybowanie będzie szło. No i teraz tak, biorę się za yy, rozszalowanie szalunków. Jutro przychodzą murarze. Jeszcze będę pięćdziesiąt centymetrów wyżej bloczkiem betonowym murował. No i po kolei, po kolei będziemy nagrywać mój projekt szklarni. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No myślę, że do jesieni powinienem się z tym wszystkim wyrobić, ale no wiecie, jak to jest. Jeszcze dobrze z całym szczęściem betoniara wjechała, nie ugrzęzła nigdzie. I wszystko wyszło w miarę. Teraz jeszcze murek. A, jeszcze będę, jak zrobimy murek z jednej, z drugiej strony, z tej, z tej strony od przodu nie będę murku robił, bo muszę nasypać do środka ziemi. A wejdzie tutaj czterdzieści metrów, nie no tak czterdzieści, jakieś trzy cztery metry sześcienne ziemi. Cztery wywrotki dobrej ziemi czarnej muszę wrzucić, aby moje egzotyki ładnie rosły. No to cóż, biorę się raz za rozszalowanie szalunków. A właśnie kipujemy ziemię czarną do mojej szklarenki. Muszę to napełnić fundamenty, aby była w porządku ziemia. Na dobre przyrosty. Dwie takie ciężaróweczki wejdą. Prawie pięćdziesiąt, nie, dwadzieścia pięć ton ziemi. I kipujemy pierwszą wywroteczkę. piętnaście ton jest tu na tym, albo czternaście. Piękna ziemia. Z obornikiem już wymieszana.
I jedną już mamy. Ziemia już rozsypana. Idealnie dwie wywroty starczyły. Tutaj brakło mi narożnik, ale tu będą drzwi. Może tu i tak nic nie będzie rosło. Murarze już swoją robotę wykonali. Podmuróweczka ładnie jest zrobiona na ławie. Teraz tylko styropian, styrodur. Muszę to docieplić. I do przodu powoli. Jutro robimy konstrukcję, spawam całą konstrukcję u góry, żeby no, no wszystko do dachu, no nie? No i żeby obramowanie zrobić, żeby okna wstawić. To już jest docelowy, końcowy. Od tego zaczną się okna. Będą trzy metry do góry. I podwójne drzwi. Jedne będą z tej strony, drugie naprzeciwko. Nie wiem jeszcze czy, bo tu z tyłu będzie yy, płyta obornicka. Mam trochę wysoko do wjazdu. Prawdopodobnie wytnę te pustaki tutaj i wstawię drzwi w płytę obornicką, żeby być równo. Bo tak jak tutaj z tej wysokości musiałbym zrobić podjazd i zjazd. No bo inaczej, inaczej się nie da, no bo nie pasują mi okna. Zobaczymy. Następne, następna rzecz, którą będę robił, to spawanie, dospawywanie dalej e, kont, no, profili zamkniętych do, na dach, do konstrukcji dachowej, no i do okien. Spawareczka przygotowana. Pierwsza beleczka wrzucona do montażu. Później idą wszystkie następne i zobaczymy, jak to będzie nam wychodzić. To zaczynamy spawanie. No jeden dzień trudu i konstrukcję mamy już wyspawaną. Ogólnie betony i stale, temat zamknięty. Wszystko jest już pospawane. Teraz zostało się, no powiedzmy jeszcze, aha nie, już teraz wszystko wyspawałem. Jeden dzień spawania, teraz zostało się yy, pominiować, pomalować. No i zakładamy belki. Już są gotowe, leżą do malowania. I zakładamy belki i dach. I następny etap będzie. Ten etap jako betonowo-stalowy już jest zamknięty. Ładnie wyszło, wszystko w porządku. Kąty trzymają. <laughs> Jest ok. Wszystko ładnie.
Spad mam. No nie, nie zrobiłem duży, bo nie mogłem dużego spadu zrobić, bo chodzi o poliwęglan, bo mam tylko sześć metrów. Czym bym wyżej spad podniósł, yy, wyżej yy, jako okap, żeby lepiej spadało, no to braknie mi poliwęglanu. Ale no z siedemdziesiąt sześćdziesiąt centymetrów będzie. Woda będzie spadać, śnieg, dobrze będę grzał, zimą też spadnie. No to co, do następnej realizacji filmu. Myślę, następny to będzie montaż dachu. Do zobaczenia.